Dorobek naukowy Barbary Skargi, bardzo zróżnicowany i powstający w ciągu kilku dziesięcioleci aktywności filozoficznej, można podzielić na kilka grup tematycznych. Znajdują się w nim książki poświęcone filozofii polskiego i francuskiego pozytywizmu. Znajdują się prace poświęcone francuskiej filozofii dwudziestowiecznej, przede wszystkim z uwzględnieniem takich nazwisk jak Bergson czy Levinas. Znajdują się w nim prace o tematyce etycznej, metafizycznej i inne. Praca doktorska Narodziny polskiego pozytywizmu została obroniona w roku 1961, a w roku 1964 ukazała się po raz pierwszy nakładem PWN. W pracy tej Barbara Skarga bada zjawisko tak zwanego prepozytywizmu, czyli pozytywizmu przed pozytywizmem, pozytywizmu przed właściwym historycznym momentem narodzin tej formacji intelektualnej, czyli przed powstaniem styczniowym. W jaki sposób Barbara Skarga prezentuje zjawisko prepozytywizmu? Posługując się technikami filozoficznymi właściwymi Warszawskiej Szkole Historii Idei, wyłuskuje główne idee w tekstach autorów, których klasyfikuje właśnie jako prepozytywistów. Po pierwsze, jest to idea empiryzmu, czyli idea określonego stosunku do nauki, będącego dziedzictwem myśli oświeceniowej i postoświeceniowej, żeby tu wymienić chociażby takie nazwiska jak Śniadecki. Po drugie, jest to idea pracy organicznej. No, przy okazji pracy organicznej ujawnia się cały skomplikowany kompleks zagadnień, takich jak stosunek do przemian społecznych zachodzących w epoce międzypowstaniowej w społeczeństwie polskim, stosunek do dążeń niepodległościowych społeczeństwa polskiego w sytuacji, kiedy znajdowało się ono pod panowaniem zaborców. Nakładają się na to inne ciekawe wątki. Na przykład był to moment narodzin światopoglądów liberalnych i konserwatywnych w myśli polskiej. Zwróćmy uwagę, że Skarga pozostaje tutaj pod wpływem koncepcji liberalizmu i konserwatyzmu zaproponowanej przez Mannheima, a wykorzystywanej przez innych członków Warszawskiej Szkoły Historii Idei, takich jak Walicki czy Szaski, którzy, co warto podkreślić, również byli doktorantami Niny Asor-Dobraj-Kulki.